Okej, witam serdecznie Was w kolejnym odcinku Zagrajmy moviestarplanet. I tak, jak zauważyliście, na moim kanale pojawił się pierwszy odcinek Rozmowa z Cleverbotem. I to dałam, ponieważ pomyślałam, że może Wam się spodoba i będę po prostu kręciła takie filmiki z Cleverbotem, jakbym nie mogła nagrywać moviestarplanet. I tak, dzisiaj chcę Wam zrobić taki jakby poradnik, jak wyglądać jak VIP, nie mając go. Więc zacznijmy może od twarzy. Więc wybieramy sobie oczy. Ja jak byłam, jeszcze nie byłam VIP-ą, to brałam oczy chyba. O, brałam. Tak, to brałam takie oczy. Ja sobie wzięłam właśnie taki kolor. Taki kolor, ale możecie oczywiście wziąć niebieski taki. Taki będzie też ładny. Ale ja sobie wezmę. Nie, czekajcie. O taki. I tak, możecie sobie. Możecie sobie wziąć jakiś pracy, czy oczywiście odzień. Ja bym wzięła najwyżej niebieski. Od makijażu to ja proponuję Wam ten za 100 zł, czarny. Bardzo fajnie wygląda, ja go używam naprawdę mam długo i bardzo mi się podoba. O ten właśnie. Chciałam na początek wziąć ten za 110, ale stwierdziłam, że jednak ten będzie ładny. Teraz idziemy do nosa.
Ile nagrywam? Minutę, dobra. Nos taki o, zwykły, ten za 300. No, ten, który możecie już ten nos możecie. A usta to ja brałam takie usta za 300 i wybieracie właśnie taki, o, właśnie taki leciutki lub bierzecie taki bardziej, można uznać, taki bardziej kremowy. Nie wiem to, o taki lub właśnie możecie wziąć taki ładny róż, o, taki bardzo ładny. Odcień skóry możecie też sobie wziąć taki lub jednak ja chyba bym wzięła właśnie taki, o, bardzo fajny, więc sobie możecie kupić. Okej.
Odzież to oczywiście w odzieży to same tak naprawdę rzeczy, więc ja zawsze sobie takie tam, jak mam mało kasy, to idę zawsze sobie do Top, tam właśnie są bardzo fajne rzeczy, które nie są tak naprawdę dla VIP. I tak, więc ja wam możecie sobie wziąć taką bluzkę, taką i to dać na białe. Ja takie mam. Tylko że to też, to będzie na czarno. Tak wam pokażę. A to będzie też na biało. I taka, o, taka bluzka będzie. Ja ją mam. Następne. Możecie kupić sobie takie włosy. Tylko że one bardziej będą takie one nie będą takie blond, tylko widziałam, można też takie, nie wiem, czarne są bardzo fajne, białe niezbyt. Ale weźmy sobie takie. Nic takiego, okej. Tak samo możecie sobie wziąć, do tego są takie buty za 400, które można sobie wziąć, na przykład takie o, na biało, tak? I macie do tego tak jakby już tego. Teraz szukacie spodni jakichś. Różne. Możecie sobie też dokupić taki makijaż czarny. Bardzo też fajny. O, bardzo fajnie pogrubia. Ja. I tak. Więc są to naprawdę fajne rzeczy, które nie są tak naprawdę. Tak samo jest bluzka taka, gdzie można to zamienić na przykład na taki, o taki, to zrobić na, nie wiem, na przykład na taki różowy. No, więc taka bluzka, tak samo sukienkę możecie sobie zrobić na przykład na... Jest bardzo dużo pomysłów, na które tak naprawdę możecie sobie pozwolić. Dużo jest rzeczy, które nie są dla VIP-ów, dlatego możecie sobie na to pozwolić po prostu. Kolejna to jest taka bluzka, którą też Wam polecam. Fajnie robić. Ja tylko, że ja mam taką, tylko że to jest białe i taka. Też bardzo fajna. No dobra. Okej.
Teraz animki. Znaczy z animek chyba dużo jakie są, stop możecie sobie brać. Na przykład możecie sobie kupić na przykład jakąś animkę, która nie jest dla VIP-ów, ale jest taka jakby była dla VIP-ów. Więc mi się tutaj ładuje. No dobra, jakąś animkę zupełnie, która na przykład nie była. Mi się tutaj ładuje. No, więc to było na tyle. Taki po 6-minutowy poradnik. Pa!